Hej, dzień dobry, witajcie na kolejnym odcinku. Dziś mamy nowy tydzień, zaczynamy poniedziałek i mam przygotowany taki oto wachlarz tutaj zdrapek, miks za sto złotych. Mam wielką czarną perłę, płynne złoto, mega pensja, moc siedem siedem siedem, mega linię oraz gwiezdna kasa. Takie zdrapki sobie tutaj zrobiłam. Zobaczymy, co tu będzie. I zaczynam z numerem ósmym, wielka czarna perła. No i oczywiście szukam co? Yy, dolara albo, albo pierścionka. Mam auto, prezent, klucz, perfumy, korona, trofeum, kwiat, szpilki. <clears throat> Jest róża, naszyjnik, narty, muszka, tulipan, cytryna, podkowa, winogrono, kłódka, zegar, słońce i bransoleta. Nie było ani pierścionka, ani dolara. Tu gdzieś kontrolne może. O, kontrolne są różne. <clears throat> No dobrze, z numerem trzecim płynne złoto. No to zobaczmy tu. A wygrywa dwadzieścia dziewięć, trzydzieści dziewięć, osiem, dwadzieścia dwa i dziewięć. Ja mam dwadzieścia sześć. O, chyba ciut poleżała ta zdrapka, bo ciężko tutaj zdrapać. dwadzieścia siedem, sześć i cztery, siedemnaście, jedenaście, piętnaście, trzydzieści pięć i trzydzieści jeden. Tutaj nic z moich liczb nie wygrywa. dwadzieścia jeden, trzydzieści osiem, trzydzieści siedem, trzydzieści cztery i trzy. Może jakieś złoto albo worek. pięć, czterdzieści jeden nie ma, dziewiętnaście, szesnaście i siedem. No niestety, ta też przegrana. Tutaj mam mega pensję z numerem czternastym i wygrywa czterdzieści cztery, czterdzieści sześć, dwadzieścia jeden, siedem i dwadzieścia trzy.
No i ja mam dwadzieścia cztery, dwa, czterdzieści jeden, czterdzieści osiem i dwanaście, czterdzieści siedem. Napis dwadzieścia dwa, też blisko, czterdzieści trzy, dwadzieścia pięć, wszystko blisko, dwadzieścia siedem, pięć, trzydzieści sześć, trzydzieści siedem i trzy. I ostatni rząd dziewiętnaście, trzydzieści dwa, dwadzieścia dziewięć, jeden i trzydzieści jeden. Dobra, kolejna zdrapka do kosza. Tutaj też nie ma nic. <clears throat> Moc siedem siedem siedem, zdrapka z numerem piątym. Zobaczmy tu. Bo jest bardzo lubiana zdrapka, bo szybko schodzi. trzydzieści cztery, dziewiętnaście, dwadzieścia pięć, jest siódemka, trzydzieści dziewięć, jedenaście, dziewięć, dwadzieścia cztery, piętnaście, dwadzieścia osiem, dwadzieścia sześć, tutaj wysoko, wysoko, dwa, osiem, trzydzieści, czterdzieści i cztery. Dobra, siódemka jest, a ta siódemka przynosi trzydzieści siedem złotych. No i super, coś tam więcej jak zwrot. A kontrolna tu się zgadza. Także pierwsza wygrana już jest. Zostały dwie zdrapki w Megalinie. Zdrapka z numerem pięć. I mam zegar pierścionek. Mm, jest tak, pierścionek tutaj. Tu jest zegar. Kolejny zegar. I tutaj pierścionek dwa razy. Popcorn i ananas. Tych symboli szukamy teraz. Popcorn, ananas tu jest. Mm, a gdzie ten popcorn? Tu ananas. No dobra, zabrakło. Zabrakło popcornu. Ja nie widzę. Tęcza i diament. Diament tu. Tu jest tęcza, diament. I kolejny tutaj. I tu już nic. Teraz foto i sakwa. Tutaj w jednym okienku. Sakwa jeszcze tu. O, tu w jednej linii. Tutaj nic, tutaj nic i tutaj też nie widzę.
Lody i arbuz. No były chyba te symbole, były. Tutaj arbuz, lody, tu lody, tutaj, tu są lody dwa razy i w ostatnim też lody. <clears throat> A teraz mam żółw i auto. Już tutaj dwa samochodziki przyjechały. Tutaj mam żółwia. Tutaj, tutaj są żółw, auto i na końcu dwa żółwie. No dobra, teraz naszyjnik i motyl. Tu naszyjnik, naszyjnik. Jest i motyl, i naszyjnik. Ok, no to teraz pióro i słońce. Tutaj słońce. Yy, tutaj chyba nic, nic. Tutaj słońce i pióro na końcu. Korona i kości. Kości. Tutaj też. I czy coś jeszcze? Tutaj kości, a korony nie ma. Dobra, no to łódź i piłka. Łódź i piłka. Jedna łódź tylko. Klucz i wiśnie. Wiśnie tutaj. Są tutaj i tu. Klucza też nie widzę. Dobra, winogrono i biedronka. I chyba jest linia. Chyba, chyba. Zaraz jeszcze zerknę. Biedronka, tak. Biedronka daje linię. Super. Super, że fajnie, że ta linia się pojawiła. Teraz gwiazda i klapki. Chyba jest druga linia. Gwiazda jest tutaj. I tutaj jest dwa razy. I tutaj na dole jest ta linia. Chyba że coś namieszałam. Dobra, i ostatnie dwa symbole to podkowa i kokos. <clears throat> Które są? Podkowy są, kokos jest, kokos, podkowa. Tu, tu i tu. I jeszcze kokos tu.
No dobrze, tutaj chyba nic nie pominęłam, a pominęłam żółwia, yy, ale pozostałych symboli chyba nie było. Ja był biedronka. W bonusie mam lustro, ale mam dwie linie. Yy, gdzie one są? Tutaj. Tu jest jedna, daje dwadzieścia złotych i druga daje dwadzieścia, więc czterdzieści złotych tutaj już <clears throat> dokładam do tamtej wygranej. I kolejna ze zdrapek, Gwiezdna Kasa, i to już jest ostatnia zdrapka z numerem czternastym. Podkowa, serce bądź napis. Mam ciastka, mam pik, dzwon, naszyjnik, kawa, no i tutaj kwiat, diament, aparat, burger, kompas, szal, kask i cytryna. Teraz zamek, maska, klaps, śliwka i bęben, astronauta, balon i zegar, gitara, klucz, parasol, łódź, worek, palma, no i planeta. Nie ma symboli, a w bonusie mam arbuza. No szkoda, że ta nie spisała się, nie dołączyła do tych wygranych, bo sporo tutaj zdrapek przegranych. Wszystkie zadyszkę i ta za trzydzieści przegrała. Dziś wygrały zdrapki po dwadzieścia złotych i mam w megaliniach mam czterdzieści i tutaj mam mm, w mocy trzech siódemek trzydzieści siedem, siedemdziesiąt siedem złotych na stówkę. Nie tak źle. Ja Wam bardzo dziękuję za oglądanie i zapraszam Was jutro na kolejny odcinek. Pa!